Siema, witam was w ostatnim filmiku z żegnania mapy rozdziału drugiego. Oczywiście za to, że chciało mi się nagrywać, bo to naprawdę ciężko to wszystko, te wszystkie klipy powymyślać i w ogóle. No to no widzicie, jesteśmy w sklepowej Sadybie, czyli miejscówce, którą no jest znana, bo to jest właśnie jedna z tych trzech miejscówek. Przypominam, właśnie to był Przyjemny Park i Słone Szczechy, które właśnie się przedostały z jednego rozdziału do drugiego. Czyli no właśnie, no, z pierwszego do drugiego po prostu. No i nie ma o czym tu gadać. Nic tu się nie działo, bo to ma być właśnie takie miejsce w sumie takie do wspominania sobie, chociaż i tak w sumie ludzie mają to gdzieś, ale to tam nieważne. Więc no, bez zbędnego gadania lecimy do prezentacji. Słuchajcie, to jest już koniec, dlatego dziękuję wam za oglądanie. Zostawcie suba i pa.